Hej, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na obiad. E, wiecie lub nie, mm, jestem na diecie trzy D chili. E, i tak stwierdziłam, no, że pokażę Wam, jak proste są te dania i jak normalne, że ta dieta to żadna katorga, e, nie ma czegoś takiego, że, że się głodzimy. No i po prostu Wam pokażę, co dzisiaj będę robić. E, powiem Wam, że będę dzisiaj robić włoską pastę, czyli włoski makaron, makaron po włosku. I ja tutaj tych wszystkich składników mam na dwie osoby, natomiast będę, będę, zamknę sobie okna, natomiast będę Wam czytać, ile składników potrzebujecie na jedną osobę. Więc tak, co my tutaj mamy? Według przepisu potrzebujemy dwieście gram mrożonego szpinaku. Um, później mamy osiemdziesiąt gram makaronu. To jest akurat dla mnie makaron, bo Mateusz będzie jadł inny, bo nie lubi brązowego makaronu. Więc mamy osiemdziesiąt gram brązowego makaronu. Następnie mamy mm, ser mozzarella. To dla jednej osoby to połowa takiego seru mozzarella. Jest tutaj w tej miseczce. E, następnie mamy jeden duży pomidor. Natomiast, moi drodzy, ja miałam małe pomidory, więc dałam sobie tak jakby półtora i zrobiłam z trzech dla mnie i dla Mateusza. E, świeży pomidor. I tutaj mamy sześć ząbków czosnku. Ja je tutaj zblendowałam właśnie w, w blenderze. O, i znika mi światło. I oprócz tego one są już troszeczkę oblane łyżką oliwy, bo je zawsze, zaraz będę smażyć. Natomiast tutaj w miseczce mamy klucz tej diety, czyli przyprawy. I już Wam mówię, czemu to jest tak ciemno? No nic, damy radę. E, mamy tutaj bazylię i bazylię i oregano i na porcję jest łyżeczka bazylii, łyżeczka oregano, e, pieprz, szczypta pieprzu i szczypta soli. I tak to się prezentuje. E, jeżeli chodzi o samo wykonanie, jest to banalnie proste. Więc to, co robimy, ja Wam już pokrótce powiem, to, co robimy, to gotujemy makaron, e, na patelni podsmażamy mm, czosnek z szpinakiem. E, natomiast gdy już się nam podsmaży czosnek z szpinakiem, dodajemy naszych pomidorów i mozzarelli. Ale powiem Wam, przez to, że mam bardzo złe doświadczenie z pomidorami po ostatnim razie, ponieważ ostatni raz musiałam zjeść taką górę pomidorów z olejem i z ziołami prowansalskimi, że ja nie przełknę już pomidora w kostce, więc co ja zrobię, to ja sobie go po prostu e, zmiksuję i wleję już e, i zrobię taki jakby sos, bo nie przełknę w takiej formie pomidorów nigdy w życiu. No i to było na tyle. Teraz Wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać i jak się wszystko prezentuje na talerzu. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia zaraz.
Hej, słuchajcie, tak prezentuje się efekt końcowy. Wygląda apetycznie i pachnie przepięknie. I tak jak mówiłam wcześniej, zmiksowałam jak widzieliście pomidory i po prostu wlałam do tego szpinaku i do tego czosnku i u góry posypałam mozzarellą. Oj! I tutaj mam wodę z limonką i z miętą. I tak wygląda lunch. Jak widzicie, porcja jest dość spora. Ale to dlatego, że jak na przekąs- nie ma dzisiaj przekąski, na przekąskę jest kawa, a na kolację serek wiejski. Więc tak wygląda mój obiad. Mam nadzieję, że wykorzystacie przepis i dajcie znać, co o tym sądzicie i czy coś takiego jedliście. Dzięki. Bye bye!